Chłopaki już się za mną oglądają, lecz skromna jestem i nieśmiała. Pobożnie mama mnie chowała. Tra la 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 la, tra la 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 la.
Szesnastu miłośników żywego słowa wzięło udział w gminnym konkursie recytatorskim. Uczniowie szkół podstawowych z gminy Ciasna z ogromnym zaangażowaniem prezentowali utwory poetyckie i fragmenty prozy.
Ten konkurs, Gminny Konkurs Recytatorski, który jest poprzedzony eliminacjami szkolnymi, to jest bardzo długa tradycja w gminie Ciasna. No myślę, że sięgająca co najmniej dziesięciu lat. Mieliśmy chwilową przerwę z powodu obostrzeń, no i teraz po trzech latach wracamy.
Ja dzisiaj zaprezentuję prozę Przekleństwo Millhaven oraz poezję Bławatek. Ma to taki przekaz i pasuje do mojej osobowości. Takie emocje można przekazać poprzez właśnie takie wystąpienie.
Szczerze, to był mój pierwszy konkurs, który wygrałem, a drugi, w którym zabrałem udział. To był lekki stresik.
A takie konkursy pomagają go przełamać.
Trzeba myśleć o czymś takim bardzo fajnym i potem mówić, co się wtedy nie stresuje. Czasami też się patrzę na te panie, które wybierają, kto ma które miejsce.
Sztuka recytacji wymaga od mówców pewnych predyspozycji oraz często dużego przygotowania.
Uwagę szczególną zwracałem na, żeby dykcja była dobra, znajomość tekstu i żeby dobrze wypaść też.
Żeby się nauczyć na pamięć, żeby się nie pomylić, żeby było wyraźnie słychać. No i tam ćwiczenie recytacji to już na końcu. Jest tam na przykład taki wyraz cisza, no to ja mówię cisza i spokój, tak cicho.
Przygotowywałam się miesiąc, zwracałam uwagę na emocje, przekazywanie tych emocji yy, i dykcję.
Jak się to wymawia? Trzeba patrzeć y, na znaki interpunkcyjne,
Pomocą w opracowaniu utworu oraz ogromnym wsparciem służą rodzice recytatorów.
Jestem bardzo zadowolona i szczęśliwa z córki. Wyszło super. Często właśnie ją poprawiam, pokazuję, jak może też coś zaakcentować, pokazać. Kiedyś też mama chodziła na konkursy.
Udział w konkursach recytatorskich przynosi młodym ludziom wiele korzyści.
Wtedy ćwiczysz pamięć, na przykład możesz też y, zapamiętać pisownię czegoś, że przez, nie przez R Z, tylko przez Z z kropką. Ogólnie uczysz się na tym odwagi i ogólnie śmiałości.
bo wtedy
Mm, jakby mamy większą pewność siebie, wiara w siebie powiększa się wtedy.
To jest bardzo ważny aspekt, ponieważ uczniowie są przygotowani do wystąpień publicznych. Ćwiczą swoje zdolności recytatorskie, swoje zdolności poprawnego, pięknego mówienia, no i autoprezentacji.
Dodatkowo dzięki takim konkursom młodzi ludzie z literaturą są za pan brat.
Zapoznanie z utworami, poezją, prozą. Dzieci mają takie zdolności już wrodzone niektóre, że lubią recytować, bawić się w małych aktorów. To jest właśnie ważne.
Obcowanie z poezją dostarczyło pięknych przeżyć i wzruszeń. Zwycięzcy w poszczególnych przedziałach wiekowych otrzymali nagrody, a każdy uczestnik dyplom uczestnictwa. Laureaci będą reprezentować szkoły na konkursie powiatowym w Lublińcu.